Pięknie zakręci.
Si, si. Si, si, das stimmt. Das stimmt, das stimmt. Ja, jawohl, jawohl.
O, ja, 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 jawohl.
Ja, a jak gołąbki dwa.
Wiarenki. Ćwierkająca.
Glu, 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 gul, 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 gul.
Gul, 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 gul.
Ja zapomnieć, jak robić gołąbek. Gul, gul. Ja zapomnieć, jak gołąbek robić.
<laughs> Janek ten ziarec.
Emozione, emozione.
Mordeczka.
Tradizionale emozione.
Mordeczka. Moja mordunia.
Aha. trzydzieści pięć lat zobowiązuje.
Ja kocham tą mordunię. czterdzieści pięć ty kurwa gadzie jed.
czterdzieści pięć. Ale nie, trzydzieści pięć lat się znamy, kochanie.
No czterdzieści pięć tej łopie.
Od czterdziestu pięciu chodzimy.
No to <laughs> Janek, miałeś siedem lat i się poznaliśmy chyba w pierwszej klasie podstawówki.
Nie. Jesteśmy najstarszą parą, która się poznała na...
Ej, trzydzieści osiem lat! Nawet z żoną tak długo nie jestem. <laughs>
Kochanie, teraz ja mówię. Kochanie, jesteśmy najstarszą parą, doj buźki, która się poznała na portalu randkowym Love My Feet.
Kolak.
Najstarszą parą. Oj, trzeba to uczcić!
Ej, trzydzieści osiem lat znam gnoja. Ta, to dłużej twojej matki nawet nie znam. Ej, nawet przed matki, przed matką dziewczyny dłużej nie dymałem. <laughs> Już tego gnoja znam.
Ła, znowu ci kolano zabolało. Oła.
Nie, chyba cię.
No. <laughs> Tego boli kolano, ja czuję. Poczekaj, potem jest coś takiego jeszcze fajnego. O mewach. Mewy na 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 na. Znasz coś takiego? No, nie, ja śpiewam z nimi, z tobą i ze mną, nie? <laughs> Uhu! I wszystko bez koksu. Dziękujemy.